Cześć! Dzisiaj będzie projekt Denko listopadowy, no i to będzie drugi projekt Denko u mnie na kanale. Zabrałam się za nagranie tego filmu jak mucha w smole i w sumie została mnie prawie noc, bo o godzinie 3 to już możemy powiedzieć, że już jest praktycznie noc. Ale stwierdziłam, że postaram się mimo wszystko nagrać, troszkę się doświetlam, więc mam nadzieję, że światło nie jest dramatyczne. No i szybciutko może przejdźmy do rzeczy. Uzbierałam sobie taką torbę, w której magazynuję moje właśnie puste rzeczy. I tutaj jest dużo rzeczy takich, o których nawet już chyba nie pamiętam, bo to było już chyba z 2 miesiące temu, kiedy zaczęłam je tutaj gromadzić, więc niektórych rzeczy mogę tak w 100% chyba nie pamiętać. Ale nie, myślę, że tutaj nie będzie jakiegoś tam dramatu. Myślę, że jakoś sobie poradzimy, wspólnie dojdziemy do tego, co to było i tak dalej, i tak dalej. A więc na początek widzę, wystają mi tutaj płatki kosmetyczne i słuchajcie, to są płatki kosmetyczne z Belli i tutaj 2 razy są takie same, także chyba musiały mi się jednak one bardzo podobać. To są takie płatki kosmetyczne, duże, duże płatki, nie takie maleństwa, tylko te takie kwadratowe, większe i one faktycznie bardziej lubię, dlatego że no, szybciej zmywa mi się makijaż jednym płatkiem, nie bawię się z kilkoma, tylko z jednym i tutaj jestem w stanie praktycznie zrobić demakijaż całej buzi jednym płatkiem, dosłownie. Także dwa takie opakowania. Płyn micelarny z Biodermy i ja o nim już kilka razy mówiłam, on mi się skończył, mam jeszcze jedno opakowanie, bo to, które nabyłam, to był dwupak, więc został mi jeszcze jeden. Bardzo fajny produkt. Mam nadzieję, że nic tam nie rozbiję, rzucając tak po prostu. Mam też szampon do włosów z Green Pharmacy, ja go kiedyś też pokazywałam w haulu i powiem Wam tak, nie kupujcie tego produktu, beznadziejny. To jest szampon do włosów normalnych, przetłuszczających się z nagietkiem i on tutaj faktycznie nie ma parabenów, nie ma SLS-ów i tak dalej, i tak dalej, czyli wszystkich takich świństw, o których się dużo teraz mówi, że nie powinno się tego używać, ale powiem Wam, że on był tak tępy, po prostu włosy były takie totalnie oczyszczone, ale w taki negatywny sposób, były takie aż szorstkie, że efekt naprawdę był średni. Mało tego, był bardzo mało wydajny, przez to właśnie, że się nie pienił. I ja naprawdę nie widziałam tutaj jakichś spektakularnych efektów, także no nie używałam go chyba połowy opakowania, które mi zostało, używałam go do mycia pędzli i tutaj faktycznie świetnie się spisywał, także do mycia pędzli polecam, do włosów niekoniecznie. Następnie jest żel do pod pachę, <laughs> żel z Lady Speed Stick, ja go używałam właściwie regularnie, tych antyperspirantów. Bardzo dobry, polecam, ten był akurat aloesowy. Następnie szampon do włosów z Nivea nadający blask Diamond Gloss. Bardzo dobry, bardzo fajny, bardzo wydajny. Nie znalazł się chyba w moich ulubieńcach, ale mogę śmiało powiedzieć, że jeden z takich lepszych szamponów, które używałam z tych takich drogeryjnych.
Przepraszam. Zmywacz do paznokci z Eveline i tutaj muszę chwilkę się zatrzymać i o nim trochę powiedzieć. Generalnie chyba Was będę musiała ostrzec, bo to jest beznadziejny produkt, dlatego że tak jak Eveline ma bardzo dużo produktów, które są dobre, tak ten uważam jest jeden z takich gorszych i to nawet mogłabym zaliczyć ten produkt do bubli, dlatego że on bardzo niesamowicie wysusza skórki i tak naprawdę też mi nawet nie domywał paznokci. Szczególnie z tych takich ciemniejszych barw, no ale przecież chodzi o to, żeby zmywacz dobrze domywał, więc czy to są jasne, czy to są ciemne, powinny zmywacze być skuteczne. No i przede wszystkim to, że tutaj jest pompka, powinno nam też ułatwiać sprawę, a to niejednokrotnie nam po prostu utrudniało, ze względu na to, że ona się zapychała, więc najlepszą aplikacją tak naprawdę było to, kiedy sobie odkręciliśmy ten produkt i mogliśmy zwyczajnie polać wacik, nie używając pompki. No i był beznadziejny. Ja później to opakowanie użyłam po raz któryś tam z kolei, wierząc, że mi się będzie lepiej sprawowało i wylałam jakiś zwykły zmywacz tutaj do środka, ale to samo było, pompka po prostu nie dawała rady, więc nie polecam. Więc kolejnym produktem jest to jest taka emulsja SPF 15 na dzień do skóry normalnej i tłustej. Ja ją kupiłam już dawno temu, tutaj jest 100 ml i bardzo się męczyłam z tym, żeby ten produkt szybko zużyć, no bo 100 ml, no nie oszukujmy się, używa się dosyć długo. Konsystencja była ok, ja nie mam nic do zarzucenia temu produktowi, właściwie mogę powiedzieć, że nawet był bardzo, bardzo fajny, ale zdecydowanie dla mnie taki mało treściwy, no też jakiegoś szału tutaj nie zrobił. Ja później sobie dolałam troszeczkę olejku, tak żeby ta konsystencja i skład był taki bogatszy, natomiast no, bardzo męczyłam ten produkt. Później już chyba ostatecznie używałam jako balsam do ciała, bo już po prostu miałam go dosyć. Ale nie był zły, naprawdę nie był zły, także nie mogę tutaj też narzekać. Następnie, o i powiem Wam, dokopię się do jednego produktu, bo chcę dwa razem tutaj zahaczyć i o dwóch powiedzieć. To są, słuchajcie, żele pod prysznic z Palmolive. I powiem Wam tak, ja byłam wierna tym żelom pod prysznic, używałam je, właściwie już nawet nie pamiętam od jak dawna. I wydawało mi się, że one są fajne. Nie wiem, czy ja po prostu tak sobie to ubzdurałam, czy one faktycznie miały fajny i skład, i działanie. Ale kupiłam właśnie takie duże opakowanie z pompką, która no, świetnie się jej używało. Opakowanie było fantastyczne, ale ten akurat żel pod prysznic z oliwką Wiecie, co on spowodował? Spowodował to, że ja zaczęłam, nie wiem, czy to była reakcja alergiczna, czy co, na plecach i w ogóle z tyłu ciała dostałam jakichś takich dziwnych krost i wręcz takich wrzodów, które niesamowicie były bolesne i na początku nie wiedziałam w ogóle, skąd to się dzieje, skąd to się bierze. I się okazało, że najprawdopodobniej ten żel mi to spowodował, więc nie wiem, czy on mnie po prostu zapychał, bo w tej chwili już od jakiegoś dłuższego czasu używam innych żeli, w ogóle nie z Palmolive i nie ma w ogóle już tej reakcji. Wiadomo, że muszę troszkę poczekać, żeby całkowicie wyleczyć sobie stan zapalny skóry, ale mam wrażenie i jestem prawie tutaj święcie przekonana, że to właśnie te żele mi to spowodowały, czyli nie wiem, nigdy nie czytałam jakoś tego składu, więc nie wiem, co tutaj mogło być takiego, że tak się stało, a nie inaczej, ale jeszcze używając tego właściwie jeszcze nie zorientowałam się, o co tu chodzi, że to ten może być produkt, no on może być tutaj winowajcą. I kupiłam kolejny, bo ja jakoś byłam przyzwyczajona do tych żeli. Natomiast tutaj w ogóle tak, to jest z dziką orchideą, zapach był na tyle intensywny, że wręcz przytłaczający, więc nie polecam. No i ja jestem tutaj, przyznam szczerze, zastanawiam mnie, czy to, co ja odkryłam, jest prawdą, czy tylko tak mi się wydawało, ale jestem prawie święcie przekonana, że one u mnie powodowały właśnie takie reakcje, nie wiem, alergiczne, zapychające, także nie polecam, ale to mówię, zależy od indywidualnych jakichś takich upodobań, także nie mogę tutaj powiedzieć, że to jest tragiczny produkt, ale dla mnie jak najbardziej się nie sprawdził i no, straszny. Mam również pastę do zębów z Elmex, którą polecam, bardzo dobrze myję, świetnie odświeża, no co tu więcej o paście dodać, bardzo dobra. Mam również maseczki, o których mówiłam Wam w azjatyckich kosmetykach, no bo je się szybko zużyło. I to jest ta maseczka kolagenowa, witaminowa i ogórkowa. I te maseczki, pokażę Wam, jak wygląda maseczka, to była która? Tak, kolagenową, pokażę, nie, przepraszam, ogórkową. Ogórkowa wyglądała, to jest zużyta już maseczka oczywiście, wyglądała w ten sposób, <laughs> więc po prostu tak wyglądałam. Ona już teraz jest sucha, pachnie jeszcze troszeczkę tym ogórkiem. Zobaczcie, jakie fajne ma w ogóle wycięcia na nos, na wszystko, także cała w ogóle twarz była zasłonięta i były bardzo, bardzo dużo miały produktów w sobie, czyli były wręcz mokre, ociekające, także no plus, ja myślę, że to jest plus. I faktycznie ta skóra wyglądała taka, była rozpromieniona, bardzo fajna, ale po jednym razie ciężko jest określić, czy to jest jakieś tam skuteczne. Ja nie oczekuję nigdy od maseczek takich spektakularnych efektów, że nagle, nie wiem, odmłodnieję, czy będę miała no taką buzię, że wszyscy będą się mnie pytać, czy mam 15 lat. Ja no żartuję. W każdym razie no, nie oczekuję od maseczek jakichś takich mega efektów, szczególnie po pierwszym razie, ale jak najbardziej fajne, tylko no mimo wszystko chyba jednak się na nie nie skuszę więcej, bo myślę, że mamy też dużo, dużo firm, które produkują też dobre maseczki, chociażby z jaja na przykład. Okej, następnie jest To jest akurat mydło w płynie z online o zapachu lipy. Bardzo przyjemne, niedrogie, wydajne, dobrze myjące, także polecam. Następnie mam taką jedną rzecz, jeśli chodzi o zęby, może powinnam to powiedzieć w jednym momencie, ale to jest taka płukanka Corsodyl, nie wiem, czy słyszeliście o czymś takim. Ta płukanka ma kolor czerwony, także trzeba uważać, bo ona zabarwia w dużej ilości zabarwia troszkę dziąsła, także no nie do końca. Ale to jest taka płukanka do jamy ustnej w przypadku, kiedy mamy jakieś podrażnione dziąsła i ona hamuje krwawienie tych dziąseł, także ja ją używałam, bo kilka razy gdzieś szczoteczka mi po prostu widocznie nie pasowała i te dziąsła krwawiły, także ta płukanka polecam ją, była naprawdę bardzo dobra tutaj akurat w tej przypadłości. Mam tutaj również płyn micelarny z BeBeauty, z Biedronki, o którym też już dużo mówiłam, więc nie będę tutaj mówić. Mam tutaj również te plasterki koreańskie na nos, właśnie oczyszczające z wągrów i też tak dużo, dużo nie mogę na ten temat powiedzieć, bo to dwa opakowania, więc tak naprawdę no, ciężko wydać jakąś taką opinię po dwóch razach, ale jakoś wierzę w to, że to coś działa. Ja teraz trochę też zmieniłam pielęgnację swojej skóry i mam wrażenie, że jakoś tak lepiej ta skóra wygląda, ale no, to jest też zależne od wielu czynników, więc nie powiem, że to akurat to spowodowało, że mam mniej wągrów, że mam ładniejszą, taką czystszą tą skórę. Zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy. Mam jeszcze 3 opakowania, więc na pewno coś więcej będę mogła na ten temat powiedzieć. Mam jeszcze <laughs> kolejny sztyft w żelu z Lady Speed Stick, także w ilościach dużych zużywam. Mam tutaj, słuchajcie, cień do powiek, co jest w ogóle niewiarygodne, że ja zużyłam w ogóle cień, bo ja cieni nie używam tak szybko, tak szybko. I to jest cień z Inglota w kolorze 456. I ja mam drugi taki sam, bardzo go lubię, jest taki naturalny, ja go często używam jako taką bazę właśnie, często też ograniczam się tylko do tego koloru. Bardzo ładny kolor, polecam Wam serdecznie, cienie z Inglota są niesamowicie trwałe, niedrogie, same plusy. Mam tutaj, o, akurat zgrał mi się pakiet, mam tutaj również kremy z Vichy, ja je testowałam, ale dostałam gdzieś tam je od kogoś i to był na dzień i na noc. I tak, na noc był dla mnie bardzo delikatny, dobrze mówię? Tak. Na noc był taki bardzo delikatny, bo to już było dosyć dawno, delikatny, a na dzień z kolei był taki jakiś taki bardziej treściwy i taki bardziej właśnie konsystencji kremu, ten z kolei kremożelu, więc nie do końca rozumiem ideę, bo wydaje mi się, że powinno być chyba zupełnie odwrotnie, więc ja też sobie tutaj wzbogacałam jakimś tam olejkiem i po prostu chciałam mieć bogatszą ten skład.
Także to są kremy z Vichy. Mam tutaj jeszcze krem regenerujący na noc z Ziai, to jest ulga na wzmacniający naczynka krwionośne. Bardzo dobry produkt, polecam serdecznie. Zapach ma tylko taki śmieszny, taki niedamski, bym powiedziała, nawet nie męski, taki jakiś dziwny, mocno chemiczny, więc średnio mi to odpowiadało. No, taki dziwny jakiś, taka chemia, ale dobry krem, no nie ma tutaj zastrzeżeń żadnych. Używałam również preparatu do demakijażu oczu dwufazowego z olejkiem w środku. Bardzo lubiłam ten produkt, to była miniaturka. Tutaj było, już Wam mówię, jak przeczytam, 50 ml i to mi na długo starczyło, ale jednak takie produkty dosyć szybko zużywam i to nie są wydajne produkty, mam wrażenie. Dobrze mi zmywał makijaż, ja w ogóle lubię takie formuły dwufazowe, ale raczej chyba nie kupię, bo zdecydowanie za drogi, jak no nie do jakości, ale do tego, jak szybko się zużywa ten produkt, o tak chciałam powiedzieć. Używałam również takiej próbeczki z Lancôme Genifique i to było takie serum, które miało niby nam wzmacniać efekty przeciwstarzeniowe i ja wyglądam tak samo, jak wyglądałam przed, więc u mnie nic, nic, nic to nie dało. Nie, no żartuję, akurat ta mała próbeczka, no wiadomo, nie wystarczy, ciężko też oceniać, ale szału tutaj nie było, na pewno nie kupię. Skończył mi się też taki produkt z Clinique. Ja bardzo lubię w ogóle firmę Clinique, to też już pewnie mówiłam. Z Clinique do pielęgnacji twarzy to jest akurat ten trzeci element trzech kroków z Clinique'a, takich dosyć popularnych. Co jeszcze? Tu mam taką jedną część, nie wiem gdzie jest druga, to jest błyszczyk z Lancôme również, który używałam. Bardzo też lubię te błyszczyki. Tu mam, to ja tu jeszcze mam. Tu mam jeszcze taki żel do ciała i do twarzy z La Roche-Posay. I to jest pierwszy produkt, który miałam z firmy La Roche-Posay. To był, ja myślałam, że to jest preparat do mycia demakijażu twarzy, bo tak było opisane, tak było przetłumaczone na język polski. Okazało się później, że jak zaczęłam sobie tak tłumaczyć tutaj z innego języka, to się okazało, że to jest do ciała, a ja używałam to do twarzy, więc no cóż. Ale dobrze, dobrze <laughs> zmywał makijaż i nie podrażnił mnie, także do momentu, kiedy się nie uświadomiłam, że to było do ciała, to wydawało mi się, że jest po prostu fantastyczny. Później już tam oczywiście zaczęłam dostrzegać, że oj, tam lekko mi ściąga tą skórę i tak dalej, ale prawda jest taka, że dobry to był produkt, także byłam zadowolona. Myślę, że w ogóle te produkty z La Roche-Posay są dobre i mam nadzieję, że w przyszłości się przekonam o tym i wypróbuję więcej produktów właśnie z tej firmy. Następnie mam tutaj jeszcze taką maszynkę do golenia z Biedronki. Ja ją kupiłam w Biedronce, nie pamiętam jaka to jest firma. Taka sobie, naprawdę najzwyklejsza maszynka, jaka może być, więc szybko się też i ściera. Bo wiadomo, jednorazowa, ale się używa wiele razy, przynajmniej ja tak mam. Mam tutaj również tusz do rzęs. Tusz do rzęs z Max Factor 2000 kalorii. I tu szczoteczkę sobie z kolei umyłam i wykorzystuję teraz do ujarzmienia moich brwi albo rzęs gdzieś tam, kiedy mam taką potrzebę, także wykorzystałam tą szczoteczkę. Natomiast tutaj akurat to był produkt pogrubiający, bo ja mam takie różne właśnie pogrubiające, wydłużające, podkręcające, to też o tym mówiłam, że ja lubię te tusze i każda wersja mi odpowiada, także jedna się skończy, zaczynam kolejne i bardzo lubię, bardzo sobie je chwalę. Mam tu również dwie kredki, które zużyłam i to też jest takim szokiem, bo ja kredki w ogóle strasznie, strasznie długo zużywam i właściwie to jest no, szok, że udało mi się w końcu to zrobić, do tego dokonać. Tu mam taką, jeśli mi się uda cokolwiek jeszcze przeczytać, to jest kredka z Rimmel, tak, tu widzę, że to jest Rimmel. I wiecie, gdzie ja ją kupiłam? Kupiłam ją w Pepco. Także kiedyś jakoś coś zobaczyłam, ona była dwustronna, czarna i taka siwa. I dobrze się sprawdzała, nic mi się tam nie rozmazywało i używałam ją, nie wiem, z 2 lata, może nie, no może przesadziłam, może z półtora. Długo, w każdym razie długo i teraz już właściwie ją wyrzucam, chociaż tak na dobrą sprawę jakby się uprzeć, to mogłabym jeszcze coś tam namalować na oku, ale już mi było bardzo niewygodnie, dwa, że już nie mogłam tego tak za bardzo natemperować, więc stwierdziłam, dobra, okej, wyrzucę. Lubiłam, ale wyrzucam, no bo przyszedł na nią czas, wysłużona. Kolejna kredka z kolei to była z Avonu, zobaczcie, w stanie tragicznym. Ona miała taką fajną taką gąbeczkę, którą sobie też tak rozmazywałam tą kredkę, czy jakieś tam cienie. I to tak fajnie, fajnie mi to, no fajny efekt dawało, także lubiłam tą kredkę. No była w takim ciemnym brązie i też sobie podkreślałam czasem właśnie brwi tą kredką, także ją tutaj mam. I chyba ostatni, tak, ostatni produkt, właściwie produkt, który bardzo, bardzo lubiłam. I to, ach, teraz muszę wygodnie usiąść. I to był podkład z L'Oreal True Match. Ja miałam w kolorze N4 Buff Beige. Bardzo, bardzo fajny. Polecam Wam serdecznie ten produkt. Ja bardzo lubiłam go używać. To jest wersja chyba amerykańska, bo wiem, że w Polsce są takie z dozownikiem, z taką pompką. Ja natomiast go kupiłam w wakacje w Stanach i bardzo, bardzo lubiłam ten produkt. Nie byłam do końca przekonana, słyszałam o nim wiele opinii i superlatyw i negatywów, ale chciałam się na sobie przekonać.
I byłam zadowolona, używałam go przez długi czas i powiem Wam, że kilka razy nawet słyszałam dosyć, no, słyszałam jakieś tam komplementy, że ładnie moja buzia wygląda na taką promienną. I ten produkt naprawdę nadawał mi fajny, taki promienny wygląd. Bardzo mi się to podobało. Tylko jedynie, co mogę zarzucić temu produktowi, jest to akurat w tym przypadku, że no nie ma pompki i aplikacja była beznadziejna tak naprawdę, bo musiałam sobie wylewać tutaj na nadgarstek i aplikowałam to pędzlem. Także to mi się nie podobało, bo cała buteleczka była taka no brudna, niehigieniczne to było. Później nauczona przez filmik dziewczyny z kanału 19an92 wydobyłam praktycznie do cna, do ostatniej kropelki takim małym pędzelkiem, który najczęściej jest używany do aplikacji korektora. Także dziękuję za świetny pomysł, bo naprawdę to się tutaj sprawdziło i wyczyściłam po prostu wszystko, co było. Dobry produkt, krycie było średnie, nie było tutaj jakiegoś takiego strasznie dużego. Ma taką konsystencję lejącą, ale jest to konsystencja trochę tłusta, więc to było dla mnie no chyba minusem jednak, dlatego że ja troszkę się bałam tego, że jeśli on tak ciężko mi schodzi z ręki, jak próbowałam ją domyć, to co dopiero dzieje się na twarzy, kiedy robię demakijaż. Trochę się tego bałam, nie widziałam jakichś takich efektów negatywnych, że miałam jakiś wysyp, nie wiem, pryszczy czy czegokolwiek na skutek używania tego produktu, ale mimo wszystko jakoś tak starałam się ten demakijaż robić porządniej, bo wiedziałam, że ten produkt ciężko po prostu się zmywa. Ale naprawdę pozytywny, myślę, że kiedyś do niego wrócę, bardzo, bardzo fajny. No i cieszę się, że w Polsce są właśnie te z dozownikiem, także to był ostatni mój produkt. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że światło jest względne, że jakoś do przeżycia. Pozdrawiam Was serdecznie, pa pa!